Cześć! Dzieci, dzieciaki i kukuryku! <laughs> Witam was ciepło w swojej wesołej zagrodzie. Mam dla was odpowiedzi na wasze ciekawe pytania. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego coś się dzieje, jak coś działa, albo po prostu chcielibyście dowiedzieć się czegoś nowego, Kogut Rubin jest właśnie dla was. Przysyłajcie mi swoje pytania, a ja z radością pomogę wam odkryć tajemnice świata. O pomoc poproście rodziców i wyślijcie do mnie mail. To zaczynamy! Widzę, że jest nowa poczta. Ciekawe, kto do mnie napisał. Mam pytanie od Amelki. Amelka ma sześć lat i mieszka w Zduńskiej Woli. Dlaczego mleko jest białe? Na początku powiem wam, że mleko jest przede wszystkim pyszne i zdrowe. A dlaczego jest białe? Żeby odpowiedzieć wam na to pytanie, muszę wam przypomnieć coś o świetle. Białe światło, które do nas dobiega, składa się z różnych kolorów. Są to takie kolory jak czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski i fioletowy. Czy te kolory coś wam przypominają? Tak, tak! Właśnie tak wygląda tęcza. Ale wróćmy do białego mleka. Mleko to mieszanina wody i różnych substancji takich jak tłuszcze, cukry, sole mineralne i różne witaminy. Dlatego mleko jest takie pożywne. Jak widzicie, te różne substancje w mleku mają różne kolory. Na przykład tłuszcze są żółte, a sole mineralne i witaminy mają kolory czerwone, pomarańczowe, zielone, niebieskie. Światło, które pada na mleko, odbija się od tych wszystkich małych kolorowych cząsteczek i jego różne kolory nakładają się na siebie. Nałożone różne kolory światła docierają do nas i taki skład światła nasz mózg odbiera jako barwę białą. I dlatego widzimy, że mleko jest białe, a nie na przykład zielone. Chociaż krowa, która je daje, je dużo zielonej trawy. <laughs> Jest też bardzo pyszne i bardzo zdrowe. Aha, to już mówiłem. <laughs> Ale to prawda. <laughs> To pa pa! <laughs> Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>